Hej, tu Dragon, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Painkiller Mod Lost Alpha 2.0. Dziś zajmiemy się poziomem siódmym dodatku, czyli podziemiami, a celem na kartę jest nowy, bo to było zabić wszystkich potworów, nie podnosić power-upów, czyli tych wszystkich czaszek, tych różnych tam power-upów, co są, nie wolno tego podnieść, bo jak podniesiecie, to tracicie automatycznie kartę. To nie jest trudny cel na kartę, ale przynajmniej nie trzeba zabić wszystkich przeciwników. Dobra, jesteśmy na naszym poziomie. Zjeżdżamy kolejeczką. Wskakuj. Mamy pancerz, to możemy, ale mam tu 10 sekretów, okej. Pamiętam, że na tym poziomie w pierwszej części wywalał się. <laughs> Zawsze za zmianę broni albo zebranie skrzynki z amunicją. Mamy naszych szkieletów piratów. Mam tam ogra z armatą. Z armatami. Dobra, którego już nie ma. Ale to są kolejne ogry z armatami. A chodźmy do pierwszego sekretu. Ktoś jeszcze żyje. Ja chyba wiem gdzie. Granatem we mnie. Mamy oczyszczony teren.
To nie jest sekret, tu nie ma sekretu, nie. Dobra, idziemy dalej. Dobra, tu mamy power up, czyli tego nie wolno zebrać. Chodźmy do drugiego sekretu, który jest tutaj. Dobra, idziemy dalej. Ogry. Ogry z armatami. Ale fajne fikoły robią. Dobra. Oczyściliśmy teren. Kolejka zawsze najdłuższy segment tej mapy. Ty.
Udało się wszystkich pokonać. Dobra, chodźmy do sekretu numer 3. Dokładnie. Rozwal to, żeby można było przejść. Weźmy ammo. Nie, kościelni miecznicy. Szaman. I ogr z jedną armatą. To jest power up. Wolno go zebrać. Ogr z armatą, ogr z armatą. Szkielety kolejne. Szamani. To jeszcze. Dobra, mamy. Chodźmy dalej. Dobra, ogr z armatą jeden. Ogr z armatą drugi. Jeszcze te typy. Rewolwerowcy.
A ostatnio mamy tą część poziomu. Tu mamy power upa. Nie zbieramy tego, bo nie wolno. Utknąłem. Ogry z armatami. Zabił swojego. Jeszcze jeden. O. Spadł na dół. O, i udało nam się wszystkich przeciwników zabić. Kurna, prawie mnie zabił. Jest znowu inny portal. Inny odgłos portalu. Dobra, teraz czas na sekrety. Wracamy. Masakra, prawie mnie zdjął. No te ogry to są zabójcze na bliskie odległości. To jest pancerz. Dobra, mamy 21 relikwii. Tutaj są sekrety. No już tam widzimy jeden sekret. Czwarty. Piąty. Szósty. To można się nałapać hajsu i hajsu. Szósty. Dobra, idziemy dalej. Siódmy. Sekret jest tu. Jak te beczki. Siódmy poszedł. Ósmy sekret jest tam. Mamy 8.
W piąteczkę walnijmy, bo tu można wpaść do wody. Tu mamy dziewiąty sekret. 10. jest tu. Na początku kolejki, tak. Ostatni. I mamy wszystkie relikwie będziemy mieli. I sekrety. Dokładnie, mamy 10 sekretów. Idziemy do końca mapy. Mamy wszystkie relikwie, 10 sekretów. Dużo hajsu zebrane. Wszystkich zabitych udało się zrobić. Teraz wracamy z speedem. Dobra, chodźmy zobaczyć, co to za karta. A, regeneracja życia. Zdrowie zaczyna się regenerować. Okej, w następnym odcinku zajmiemy się kolejnym nowym poziomem, ale znanym poziomem, bo był w innych modach, czyli Galeonem. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, na razie i cześć.